Siemaneczko mordeczki, z tej strony NeStero. Dzisiaj zrobimy sobie reakcję na wideo na kanale Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Ogólnie Cyberpunk y, wydał nowy trailer Edgerunners dwa. Tego się nikt nie spodziewał. Oczywiście ja myślałem, że pewnie takie coś wyjdzie, dlatego zrobimy sobie reakcję na Edgerunners. Zostawcie łapki i lecimy. Ogólnie jeśli o samą zapowiedź, to już się fajnie zapowiada. Jeżeli ktoś oglądał oryginał, to pewnie wie, jak się to skończyło, ale zobaczmy, co tutaj Redzi dla nas przygotowali. Dobra, tak szczerze, tak szczerze, taka moja szczera opinia na temat y, tego zwiastunu jest taka, że po prostu to nie jest jasne. Pokazano sporo klatek z pierwszego sezonu. Jak ktoś oglądał, to było chyba dziesięć odcinków. Jak ktoś oglądał dziesięć odcinków, to mógł wyłapać, że te sceny, które pokazali Edgerunners dwójce, no to duża większość jest po prostu wzięta z oryginału, ale to, co przykuło moją uwagę, mordeczki, to, że na koniec samej zapowiedzi była postać z kamerą, która też można powiedzieć, że może przypominać mi fabularnie Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, gdzie jak graliście Johnem Silverhandem, no to był tam jakiś tam operator kamery, który szukał newsów i tak dalej, niuansów i po prostu tematów. Więc po prostu ja czekam. Jak wyjdzie to na Netflixa, to na pewno to napędzi wyświetleniowo Netflixa, jak i też samego, sam kanał Cyberpunka. Chociaż i tak na ten moment jest dwanaście tysięcy, a kiedy <laughs> będę to publikował, w ogóle czterdzieści cztery minuty minęły od wrzucenia materiału, więc szybko zareagowałem. W ogóle w tym czasie ogarniałem O B S-a, więc pomyślałem, nagram, będzie super. Jest super, ja jestem zaciekawiony, kiedy to wyjdzie, bo nie dali daty premiery, ale jeżeli będzie cokolwiek wiadomo na temat e, zapowiedzi i, i daty premiery, bo niestety w opisie nie podali daty premiery, to będę was informował na tym kanale i cóż, dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, co wyłapaliście w ciągu oglądania, może więcej wyłapaliście niż ja. Komentarze są wasze, dajcie znać, co o tym sądzicie i jakie macie zdanie. Ja będę NeStero i się widzimy w kolejnych materiałach na moim kanale NeSteroPLAYER i innych projektach po prostu. Siemka mordy.